Lekcja szósta. Jak wygląda mój dzień?
Grać w piłkę, czytać książki, słuchać muzyki, oglądać telewizję, grać w tenisa, podróżować, chodzić do kina, jeździć na łyżwach, spać.
Spotykać się z kolegami, grać na komputerze, trenować karate, jeździć na rowerze, pływać, grać na gitarze, jeździć na nartach.
Czytać książki, oglądać telewizję, chodzić do kina, spać, słuchać muzyki, podróżować,
Pływać, spotykać się z kolegami,
grać w piłkę, grać w tenisa,
grać na komputerze, grać na gitarze, jeździć na rowerze, jeździć na nartach,
jeździć na łyżwach,
trenować karate,
czytać książki, słuchać muzyki, oglądać telewizję,
spotykać się z kolegami, grać na komputerze,
grać w piłkę,
jeździć na rowerze, trenować karate.
chodzić do kina.